Jeżeli chodzi o Ciebie, to kwestia takiego kaskadowego spływu waloryzacji do dalszego podwykonawcy. Pytanie z Instagrama. Czy jeśli w trakcie realizacji przetargu publicznego G W dostaje waloryzację, podwykonawca również, to czy dalszy podwykonawca, zgłoszony oczywiście, ma do niej prawo? Czy to jest tylko dobra wola podwykonawcy?
Ustawa Prawo zamówień publicznych nie zawsze i co nie do wszystkich postanowień działa na linii generalny wykonawca, podwykonawca. Tutaj mamy pewne ograniczenia. Dlatego jeżeli mówimy o waloryzacji wynagrodzenia, którą otrzymał w generalny wykonawca od zamawiającego, to skupimy się na postanowieniach umownych. Dlatego, że w przypadku podwykonawcy względem generalnego wykonawcy jakby czy dalszych odpada nam chociażby taka podstawa prawna z P Z P jak artykuł czterysta pięćdziesiąt pięć, czyli taka jakby zmiana treści umowy wynikająca z okoliczności, których żadna strona nie mogła przewidzieć, ale jakby wracając do wątku, to jakby skupimy się na waloryzacji umownej. I jest taka sytuacja, że generalny wykonawca otrzyma waloryzację wynagrodzenia na podstawie postanowień umownych i jest w P Z P regulacja, która pozwala na obowiązkowe wręcz przeniesienie waloryzacji na rzecz podwykonawcy. I mówimy tutaj o artykule czterysta trzydzieści dziewięć ustępie pierwszym, który mówi, że jeżeli wynagrodzenie wykonawcy zostało zmienione, tak jakby zgodnie z tymi klauzulami umownymi, to wtedy jest on zobowiązany do zmiany tego postanowienia podwykonawcy i tam są wskazane dwa warunki. Pierwszy warunek jest taki, że okres obowiązywania tej umowy podwykonawczej musi być dłuższy niż sześć miesięcy i drugim tym warunkiem jest, że przedmiotem tej umowy są roboty budowlane, usługi lub dostawy. I teraz nie będę mówiła o rzeczach takich absolutnie podstawowych, że najlepiej by było, jakby podwykonawca w swojej umowie samodzielnie zadbał o te klauzule waloryzacyjne, a to, o czym teraz mówię i co przeczytałam, dotyczy sytuacji, jeżeli o to nie zadbał. I teraz tak, wykona-, podwykonawca nie zawsze ma możliwość dowiedzenia się, czy ten generalny wykonawca tę waloryzację uzyskał, czy nie uzyskał. Relacje na budowie są różne, nie zawsze jest to atmosfera przyjazna, dlatego podwykonawca powinien zadbać o to, żeby zapytać, czy to generalnego wykonawca, do niego złożyć wniosek, a jak on milczy, tak, bo jest ta nieprzyjazna atmosfera, to wtedy zapytać inwestora o to, czy taki wniosek przez generalnego został złożony i czy taka waloryzacja została wypłacona. I w sytuacji, jeżeli podwykonawca faktycznie poweźmie taką informację, że tej waloryzacji zamawiający na rzecz generalnego dokonał, to wtedy istotne jest, czy zakresowo nasz zakres będzie pokrywał się z zakresem zwaloryzowanym przez zamawiającego, tak? Czyli w sytuacji, jeżeli ja na przykład jestem podwykonawcą infrastruktury drogowej i wykonywałam jako wykonawca podbudowę, to pytanie, czy na tym odcinku, tak, jakby w tym zakresie tej podbudowy, na przykład tego kruszywa, na przykład jeżeli mówimy o materiałach, to czy ta wartość została zwaloryzowana. Jeżeli została, to generalny jak najbardziej ma obowiązek ten zakres na podstawie naszego wniosku z naszym wyliczeniem i z naszym przedstawieniem kosztów, które my ponieśliśmy na wykonanie tego zakresu, który został wykonawcy zwaloryzowany, zawnioskować o dokonanie takiej wypłaty i tutaj generalny jest zobowiązany do uiszczenia takiej waloryzacji. W sytuacji, jeżeli, tak jeszcze ostatnie zdanie, jeżeli na przykład nasza umowa trwała krócej niż sześć miesięcy, tak, bo to jest jedna z przesłanek dokonania tego obligatoryjnej waloryzacji, albo jeżeli kwota, którą, o którą my wnioskujemy, jest na przykład zbyt niska, to wtedy też należy pamiętać, że nie ma tutaj żadnego wyłączenia zasad ogólnych czy przepisów ogólnych podwyższenia wynagrodzenia wynikających z kodeksu cywilnego.
Mhm.
I to tyle ode mnie.
To ty chcesz teraz wyjść, czy bo ja mogę jeszcze parę zdań do twojej waloryzacji dodać?
To proszę. Mhm. Mhm.
Mogę sam, mogę. Dobrze. Jeżeli chodzi o to, co mnie chodziło po głowie, to parę rzeczy mm, praktycznych, które chodziły mi po głowie, też, też poruszyłaś. G U S versus inne modele waloryzacji. To, co widzę często na mniejszych inwestycjach i wśród mniejszych zamawiających, że oni nie są zainteresowani taką waloryzacją jak Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, chociażby koszyku, jak, jakiegoś tam koszyka kosztów, tylko chętnie sięgają po takie proste modele bazujące na wskaźnikach chociażby G U S-u. I w takim przypadku, jeżeli w kontrakcie głównym właśnie ta waloryzacja jest gusowska, powiedzmy, czy bazuje na inflacji, jakimkolwiek takim prostym wskaźniku, na przykład pożycza sobie zamawiający, jest popularna wśród zamawiających całkiem ta jednowskaźnikowa klauzula waloryzacyjna przygotowana przez, może nie przez, a pod auspicjami Urzędu Zamówień Publicznych, bo tam wielu ojców tego sukcesu było, długa lista organizacji branżowych brała udział w pracach.
To wtedy jest, a podpowiem, szanowni dalsi podwykonawcy i tak dalej, same warunki waloryzacji znać możecie łatwo, no bo kontrakty publiczne są dostępne publicznie również, także zajrzeć do nich możecie w każdej chwili, w internecie je sobie znaleźć. Jeżeli chodzi o takie gusowskie waloryzacje, powiedzmy, to tam będzie Was interesował głównie czas, bo one są takim pewnym uproszczonym modelem i wracając do przykładu tego Anety z podbudową, tam waloryzuje się jakby czas, a nie zakres o tyle, że bierze się pod uwagę, w jakim okresie roboty były robione i czy w tym okresie ten wskaźnik odpowiednio już skoczył, tak jak sobie założyliśmy. Więc tam będzie Was interesowało sprawdzenie dokładnie, czy w czasie, który został w cudzysłowie zwaloryzowany, Wy również robiliście te swoje roboty. No bo wtedy wykonawca de facto w takiej waloryzacji dostaje za wszystkie prace, które wykonywał w danym okresie czasu. W związku z tym, jeżeli wy się też tam łapiecie, to dostał też za was. A w bardziej złożonych modelach, na inwestycjach chociażby samorządowych, one nie kojarzę nawet, czy koszyki jakieś kojarzę, że były tworzone swoje, ale jeżeli będziecie już w zakresie właśnie takim waloryzacji, która dotyczy zakresów robót, tak jak to ujmowała Aneta, że chociażby wykonawca dostał na podbudowę, między innymi waloryzację, z tego tytułu, bo tam wykazał zwiększenie kosztów, to wtedy jak najbardziej spaść na was powinny. A żeby oddać to kubaturą łatwiejszy może przykład, jeżeli się okaże, że zwaloryzowano to roboty elektryczne, bo tam był rzeczywiście podniesiony koszt, ale nie ogólnobudowlane, to fakt, że ty, podwykonawco ogólnobudowlany, usłyszysz od kolegi elektryka, który robił na tej budowie, że on dostał waloryzację, nie oznacza wcale, że ty ją dostaniesz i to, że ty jej nie dostałeś, nie oznacza wcale, że ktokolwiek źle cię potraktował. I jeszcze wątek taki chodził mi ciekawy po głowie praktycznie. Co jeżeli generalny wykonawca nie, wy-, nie zwaloryzuje, chociaż mógł? Z ró-, z różnych względów nie wystąpił w czasie, zapomniał albo nie walczył dostatecznie. E, z czym to wiązać się będzie? W takim przypadku, jeżeli ja jako wykonawca nie dostałem waloryzacji, to cóż mam przekazywać w dół? I podwykonawca może czuć się oszukany, no bo chociażby złożyliście za późno ten wniosek. Gdyby trafił on wcześniej do zamawiającego, moje roboty de facto były objęte waloryzacją, tak nie są. I można tutaj przynajmniej rozmyślać, kombinować jakieś odpowiedzialności odszkodowawczej, ale szczerze mówiąc, Temat śliski bardzo, bo trzeba by przekonać sąd do tego, że generalny miał obowiązek w naszym interesie występować w możliwie najwcześniejszym terminie, bo klauzule waloryzacyjne często wyglądają tak, że waloryzacji podlegają roboty do te od momentu złożenia wniosku, co jest takim kompromisem do przyjęcia, a czasami wręcz, że dopiero od podpisania aneksu waloryzacyjnego, co według mnie już jest rozwiązaniem złym i wykonawcy nie powinni być nim zainteresowani, bardzo powinni z tym walczyć, bo zamawiający de facto może sobie przerzucać tę waloryzację, odraczając troszkę wygodnie zawarcie aneksu. I to jest ten właśnie wątek i tych niuansów takich jak ten jest sporo, dlatego moja ogólna rekomendacja jest taka, żeby już na starcie, my zresztą tak to praktykujemy, że jeżeli opiniujemy umowę i jest tam kwestia waloryzacji, to w takiej ściądze do budowy też przekazujemy informację, że słuchajcie, pod kątem waloryzacji chociażby to po upływie pierwszego roku od razu siadacie czy odzywacie się do nas. Zresztą my też będziemy mieli zapisane, jeżeli pracujemy stale przy obsłudze tej inwestycji, a jeżeli nie pracujemy, to wy musicie pamiętać, że trzeba zbadać, czy wzrósł wskaźnik odpowiednio i złożyć wniosek, no bo bez sensu tracić pracę, bo te klauzule działają tak, że jak na przykład przypomnisz sobie na koniec kontraktu, że na dobrą sprawę można było waloryzować i nawet jeżeli te warunki były spełnione, czyli po roku był wzrost cen, robiłeś dalszy rok, no to niestety, jeżeli umowa wprost przewiduje, że waloryzuje się roboty wykonywane po wniosku, a ty składasz wniosek na tydzień przed odbiorem końcowym, no to powodzenia z waloryzacją tego tygodnia prac. Tutaj ostatnia taka uwaga praktyczna z mojej strony, przydatna. Zdecydowanie bardziej pożądane z perspektywy wykonawcy są te modele, które przewidują, że waloryzujemy, na przykład jeżeli kręcąc się ciągle wokół tego gusu, że waloryzujemy od momentu wzrostu wskaźnika, bo wtedy po prostu jeżeli już ten wskaźnik wzrośnie, to wszystko po nim dopłacamy. A formalizmy związane z postępowaniem i tak dalej niech się toczą swoim rytmem i kiedy tam wniosek złożymy, to inna kwestia. I tak takie umowy też są zawierane.